Serdecznie, moi drodzy, Marcin Sklepallmed. Chcę Wam dzisiaj pokazać, jak realizujemy nasze dostawy, bo nie tylko sprzęt możemy do Was dosłać, ale my przede wszystkim staramy się go dowozić. I moi drodzy, mamy tutaj łóżka rehabilitacyjne, tak jak widzicie, nowe sztuki. Będziemy zaraz je ładować na samochód. Mamy tutaj w kartonie już sprzedany nowy skuter inwalidzki, który właśnie dojedzie do klienta, natomiast jest w kartonie, żeby ten transport był bezpieczny. Jedziemy na prezentację z wózkiem inwalidzkim firmy Antar. Jest to lekki wózek składany. Po rozmowie telefonicznej i wytłumaczeniu wszystkiego klientowi, on też ma refundację z NFZ, to on jest praktycznie zdecydowany. Natomiast chcemy jeszcze na prezentacji, żeby sobie to potwierdził. Jeżeli będzie wszystko ok, to wózek dzisiaj nawet być może u klienta zostanie. Tutaj mamy jeszcze schodoła z firmy Antano LG 2004 zrealizowany z dofinansowania ze środków pefronowskich. Mamy już zapakowane 4, tak naprawdę 5 kolejnych łóżeczek. Także jeżeli jesteście zainteresowani tematyką sprzętu medycznego, to serdecznie zapraszamy do kontaktu.
Te produkty to wyroby medyczne, używaj ich zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Podmiot odpowiedzialny za kampanię Allmed SM Spółka z o.o.